Brak poczucia wartości to problem wielu osób, i starszych, i młodszych. No właśnie, gdzie odnaleźć tę swoją podstawową, fundamentalną wartość? Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak można byłoby powiedzieć, że szczęśliwym jest ten człowiek, który ma poczucie swojej wartości, który zna swoją wartość, ma poczucie swojej godności. Ksiądz Grzywocz bodajże w jednej z konferencji mówił, że to właśnie poczucie swojej wartości sprawia, że ja potrafię uczynić ze swojego życia dar. I chyba o Panu Jezusie możemy powiedzieć, że no miał totalne poczucie swojej wartości. On wiedział dokładnie, kim jest. I dlatego, dlatego mógł ofiarować siebie za nas. On znał cenę swojego życia, on znał cenę swojej krwi i za tę cenę mógł nas wykupić. Ale dlaczego nas wykupił za tę cenę? Dlatego, że my również jesteśmy dla Niego kimś bardzo wartościowym. I o tym w dzisiejszym słowie zerknę do książki Wieczór z Panem Bogiem. Po raz pierwszy, po raz drugi sprzedane. Licytacja zakończyła się i organizatorzy aukcji zebrali swoje żniwo. Cena krzesła wycenionego na kwotę od trzech do pięciu tysięcy dolarów osiągnęła sumę czterystu pięćdziesięciu trzech tysięcy pięciuset dolarów. Był to ewenement w historii istnienia aukcji. Stary automobil o wartości od osiemnastu do dwudziestu dwóch tysięcy poszedł za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dolarów. Zestaw zielonych kubeczków za pięćset dolarów sprzedano za kwotę trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów. Naszyjnik o wartości pięciuset do siedmiuset dolarów za dwieście jedenaście tysięcy pięćset dolarów. Przez cztery dni przedmioty przeciętnej wartości sprzedano za ogromnie wygórowane ceny. Dlaczego? Ponieważ rzeczy wystawione na aukcji były niegdyś własnością Jacqueline Kennedy Onassis. W jaki sposób szacujemy wartość danej rzeczy? Jak określamy, co jest dla nas cenne?
Podobnie jak na aukcji przedmiotów należących do pani Kennedy, niektóre rzeczy są cenne wyłącznie dlatego, że były czyjąś własnością. Święty Paweł tak napisał do Koryntian: za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Święty Piotr napisał: zostali wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa. Cena, o której mówią święty Piotr i święty Paweł, została zapłacona przez Jezusa Chrystusa za nasze grzechy, a była to śmierć krzyżowa. Możemy szacować czyjąś wartość, biorąc pod uwagę status materialny danej osoby, jej wpływy i znajomości, bądź też ewentualne korzyści, jakich możemy od niej doznać. Możemy też stwierdzić, że ktoś jest zupełnie bezwartościowy, ponieważ nie posiada wielkiego majątku, czy nie jest w stanie nam pomóc. Lecz Pismo Święte poucza, że Pan Jezus umarł za nas, kiedy wciąż jeszcze byliśmy grzesznikami. Wtedy, gdy nie przedstawialiśmy sobą żadnej wartości i sprzeciwialiśmy się Bogu, On zapłacił cenę za nasze odkupienie. Każdy człowiek na ziemi to ktoś, za kogo umarł Chrystus. Właśnie ze względu na ogromną cenę zbawienia, każda osoba, niezależnie od swego materialnego statusu, posiada wielką godność. Gdybyś kiedyś poczuł się bezwartościowy i przybity, pomedytuj nad tym. Twoją wartość określił sam Bóg. On tak bardzo Cię kocha i ceni, że posłał swego Syna, by za Ciebie umarł, abyś Ty mógł stać się Jego dzieckiem. Nigdy nie poddawaj w wątpliwość swej wartości i znaczenia. Mówią niektórzy, łatwo powiedzieć, e, trudniej, e, trudniej uwierzyć. E, I tak no, my wszyscy przyjmujemy te, te słowa o Bożej miłości, e, wszyscy z tymi słowami się zgadzamy. Oczywiście intelektem to, to wszystko akceptujemy, ale tak jak powiedział ksiądz Pawlukiewicz kiedyś, no to jest takie najdłuższe trzydzieści centymetrów na świecie, czyli, czyli między naszym rozumem a naszym sercem. Bo to, że coś przyjęliśmy jako prawdę, to jest jakby jedna rzecz. I tak jak powiedziałem, wszyscy się z tym zgadzamy, z Bożą miłością, z tym, że w oczach Pana Boga wszyscy jesteśmy wartościowi, zgadzamy się z tym, że, że Bóg nas kocha, wie, wiemy o tym, że, że, że Bóg posłał swojego Syna, aby za nas oddał swoje życie, że, że wykupił nas drogocenną krwią, ale jeszcze trzeba w to uwierzyć. Jeszcze trzeba przyjąć to sercem i zacząć tą prawdą żyć. A to już dla niektórych osób nie jest wcale takie łatwe, nie jest wcale takie oczywiste. Różne sytuacje nam się w życiu przydarzyły, przydarzają i, i może jeszcze przydarzą.
Niektóre, niektóre mogły sprawić, że kiedyś tam w przeszłości utraciliśmy poczucie swojej wartości. Nie chcę tutaj tego analizować, tak, to, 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 to nie moje zadanie i, i na tym się nie znam, ale, ale tak jest. Tak jest, że ktoś mógł już z dzieciństwa wyjść z takim niskim poczuciem swojej wartości, swojej godności. Być może jest tak, że różne sytuacje życiowe doprowadziły do tego, że, że straciliśmy szacunek dla samych siebie, że straciliśmy to poczucie godności, poczucie wartości. Być może jakieś, jakieś kryzysy, jakieś problemy życiowe sprawiają, że, że gdzieś to poczucie swojej wartości tracimy. Oczywiście dobrze, jeżeli wokół nas są ludzie, którzy nam pomogą przejść przez taki trudny czas, przez taki kryzys, ale, ale zawsze, zawsze tym, co, co może nam pomóc i na pewno nam pomoże, jest to, o czym sobie dzisiaj mówimy, a więc ta świadomość, że jestem kochany przez Pana Boga. Nawet jeżeli coś mi w życiu nie wyszło, nawet jeżeli popełniłem jakiś grzech. Oczywiście to nie jest zachęta do tego, żeby grzechy popełniać i mówić, a nic się nie stało, Bóg i tak mnie kocha. Nie no, zło jest złem. Zło jest złem i na zło się nie możemy zgadzać i trzeba, trzeba się poprawić. Ale właśnie ta miłość Boża polega na tym, że pomimo, że jesteśmy grzesznikami, Bóg nas kocha i, i Bóg nam daje potrzebne łaski, potrzebne, potrzebne siły, żebyśmy z tego grzechu się podnieśli. I, i On przywraca nam tę godność, którą no, z powodu złego życia może utraciliśmy. Nikt nie jest na przegranej pozycji. Słuchajcie, nikt nie jest na przegranej pozycji. Każdego Bóg kocha. Za każdego z nas Jezus oddał swoje życie. Każdego z nas wykupił swoją, swoją drogocenną krwią i to stanowi wartość każdego z nas. To jest ta wartość fundamentalna, wartość podstawowa. Tak, jestem chciany, jestem kochany przez Boga. Bóg przeznaczył mnie do wiecznego szczęścia w niebie. Bóg daje mi wszelkie możliwe, potrzebne mi łaski do tego, abym to szczęście osiągnął. Bogu na mnie zależy. Jestem dla Boga kimś wartościowym, kimś drogocennym, <laughs> można byłoby tak powiedzieć. Dobrze, moi drodzy, z tą myślą dzisiaj spokojnie zaśnijmy, mając w świadomości i w sercu również tę prawdę, że, że Bóg nas kocha, że jesteśmy dla Boga kimś wyjątkowym. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.